Aplikacja SmartThings stworzona przez firmę Samsung umożliwia zarządzanie inteligentnym domem z jednego miejsca. Jednym z kluczowych aspektów, którymi się wyróżnia, jest bezpieczeństwo danych i podłączonych urządzeń. SmartThings stosuje zaawansowane metody szyfrowania, które chronią dane użytkowników zarówno podczas ich przesyłania, jak i przechowywania. Dzięki szyfrowaniu end-to-end dane są zabezpieczone przed nieautoryzowanym dostępem, co minimalizuje ryzyko ich przechwycenia przez osoby trzecie. Istotnym elementem bezpieczeństwa SmartThings jest integracja z Samsung Knox. Knox to platforma zabezpieczeń sprzętowych i programowych, która zapewnia wielowarstwową ochronę. Oferuje ona zabezpieczenia na poziomie sprzętowym, chroniąc dane i urządzenia przed złośliwym oprogramowaniem i innymi zagrożeniami. Dzięki Knox SmartThings może zapewnić dodatkowy poziom bezpieczeństwa, dbając o integralność systemu i prywatność użytkowników. Aplikacja SmartThings również regularnie otrzymuje aktualizacje zabezpieczeń, które wprowadzają nowe mechanizmy ochrony. Użytkownicy mają możliwość skonfigurowania uwierzytelniania dwuskładnikowego, co dodatkowo zabezpiecza ich konta przed nieautoryzowanym dostępem. Ważnym aspektem jest również zarządzanie dostępem. SmartThings umożliwia precyzyjne ustawienia uprawnień dla różnych użytkowników, co pozwala na kontrolowanie, kto i w jaki sposób może korzystać z systemu. Podsumowując, aplikacja SmartThings jest bezpieczna dzięki zastosowaniu zaawansowanych technologii szyfrowania, regularnym aktualizacjom oraz integracji z platformą Knox. Użytkownicy mogą być pewni, że ich dane i podłączone urządzenia są dobrze chronione, pod warunkiem, że również sami dbają o swoje bezpieczeństwo poprzez stosowanie silnych haseł i regularne aktualizowanie oprogramowania.